Cześć, witaj, z tej strony Lena Murawska, Retro Rodzinka jako Retro Mama i Czasobalans jako pomysłodawczyni, właścicielka i prowadząca. Tym razem witam Cię troszeczkę inaczej, z balkonu z lat 80., bloku z lat 80. To jest naprawdę oryginalna posadzka. Nic z nią nie robiliśmy, nie zmienialiśmy, a dzisiaj chcę pokazać Ci jedno z pudełek, które było tak zwanym pudełkiem zbiorczym wszystko i nic i przeleżało u mnie w szafie. Nie wiem, czy też Tobie się zdarza coś takiego, że zawsze jest coś, co nie wiadomo gdzie schować, albo chce się schować, a nie chce się wyrzucić. I chciałabym, żebyśmy wspólnie przejrzeli te rzeczy. Chcę Ci opowiedzieć o dalszych decyzjach, jakie będą w związku z tymi rzeczami. No, są to rzeczy z przeszłości, bliższej lub dalszej. No i chcę Ci opowiedzieć właśnie, jakie plany organizacyjne tu w kontekście czasobalansu dla nich mam, ale też w kontekście retro, czyli odwołania do lat mojego i męża dzieciństwa, czyli lat 80. XX wieku, tutaj też się znajdzie. No to cóż, może po kolei. Maseczka. Maseczka nam współczesna, covidowe czasy. Pewnie pamiętasz, że nosiło się maseczki, żeby nie zarażać innych wirusem. Zachowałam ją, bo to pierwsza maseczka syna. Jeszcze się zastanowię w pierwszym momencie, organizując całą tą przestrzeń z dwóch poprzednich odcinków, wiesz, jak dużo tego wszystkiego jest. Postanowiłam sobie, że będę wyrzucać jak najwięcej, po to, żeby dać już sobie żyć. Od lat podobały mi się przestrzenie wypełnione po brzegi. Źle się czuję w pustych ścianach. Gdy zamieniliśmy się z dziećmi pokojami, bo stąd wynika właśnie remont i to moje tutaj porządkowanie i odgracanie. Wynieśliśmy meble i zostało tylko łóżko, została tylko kanapa i spaliśmy na tej kanapie otoczeni pustymi ścianami. I było mi tak dobrze. Już oddałam ojcu na przechowanie dwa obrazy, może je powiesić na ścianie, może je schować obojętnie, ale nie chcę, żeby były w domu. Oddałam też książkę, oddałam też dwie figurki. To są przedmioty takie, których nie chcę sprzedawać, ale może też nie chcę mieć ich w domu, więc pomyślałam sobie, że ktoś taki jak rodzic mógłby je przechować. I teraz co do samej tej maseczki, gdy tylko spojrzałam, myślałam sobie, a dobra, wyrzucić ją, ale teraz włączyłam nagrywanie i uświadomiłam sobie, że to pierwsza maseczka, jaką kupiłam dla młodego, dla syna. No i że chyba odłożę ją jednak do jego pudełka z pamiątkami. Takowe pudełko też mam, być może któryś z odcinków będzie również o tym pudełku. Dobra.
To jest trójkątna chusta, nie wiem, czy pamiętacie, pamiętasz, to są lata 90., kiedy wchodził brokat. Dzisiaj byśmy powiedzieli blink, styl bling bling. One były naprawdę bardzo modne. O ile się nie mylę, ich historia jest taka, że koleżanka mojej mamy, o tu jest pies, 11-letni, ale jednak współczesny, suczka, która towarzyszy części nagrań, no ale wróćmy. Koleżanka mojej mamy przywiozła ją dla niej z Niemiec. Mieliśmy różową i srebrną. Tu na razie jest różowa. No i zastanawiam się, czy sprzedać, czy zostawić na pamiątkę. Także tu też nie jest podjęta decyzja. Dalej. To jest skarpetka, którą robiła mi na drutach moja mama. Nie miałam babci, która robiłaby mi takie rzeczy na drutach. Nie znałam babci, choć historia babciowa akurat mojej rodziny jest troszeczkę pokręcona. Być może kiedyś będę gotowa, aby ją opowiedzieć. I nie jest to coś w rodzaju, że babcia lub dziadek mieli drugiego małżonka. To jest coś tutaj zupełnie innego, bardzo trudnego. Może kiedyś o tym opowiem, na razie nie. W każdym razie te babciowe rzeczy, jak haftowanie czy robienie na drutach, to była domena mojej mamy. No i tu jest właśnie skarpetka, którą mi zrobiła. Chcę ją zachować na pamiątkę. Mam nadzieję, że znajdę gdzieś może jeszcze drugą, żeby był komplet. A to już jest mój słonik, troszeczkę spłaszczony. On jest miękki, ale jest starutki, pamięta lata 80. i jest to jedna z dwóch maskotek, słonik i myszka, które chcę ja zostawić swoim dzieciom na pamiątkę. Myszka jest w piwnicy, też trzeba będzie do niej trafić, także słonik zostaje. Taki o, bardzo pasujący do kolorystyki modnej w PRL-u. To jest chusta. Wełniana chusta mojej mamy. Moja mama bardzo lubiła chusty i bardzo mocno, ona pamięta lata PRL-u, ta chusta. Bardzo mocno nie lubiła tego stylu takiego kiczowatego, tak, plastiku. Moja mama była bardzo przywiązana do naturalnych rzeczy, wolała sobie kupić jedną rzecz, a droższą, na przykład lniany komplet, lnianą kopertową sukienkę zamiast jakiejś tam prostej spódnicy i sztucznej bluzki. No i tu jest wełniana chusta, no której oczywiście z racji jej szlachetności staram się nie wyrzucić, chociaż nie jest to coś, w czym chodzę lub co wiem, w jaki sposób wykorzystać, ale lubię robić coś z niczego, więc mam nadzieję, że będzie mi dane, aby ta chusta była. Dobrze, tu są moje spodnie dresowe, których rozwijać nie trzeba, to jest współczesne.
Tu jest rura do pralki. Nie mam pojęcia, co ona tu robi. Tu są sznurowadła. O, mam jakiś kabelek do ładowania, który pewnie dam mężowi, żeby trzymał. Jest torebka zapachowa, jeżeli traficie, to jest z jednego z chińskich sklepów, nie sprawdza się. To na pewno będzie do wyrzucenia. Tu jest mój medalion, był cały komplet, dostałam od męża. To chyba też są rzeczy takie poremontowe. Tu są zinksy, będę sprzedawała kolekcję zinksów, prawie całą, 90% naszej kolekcji będę sprzedawać, więc to pewnie trafi gdzieś do Was. Tu mamy jakieś śmieciuszki, notatki, wiadomo, pudło zostanie umyte i wykorzystane, zaraz o tym opowiem. A to jest kwiatek ze ślubnego welonu, z ślubnego wianka mojej mamy. Właściwie tak, wianek i mama miała welon osobno, taki toczek. Co on tu robi? 2 lata temu, ślub moi rodzice brali w 82 roku, ja się urodziłam w 83, nie mam rodzeństwa. I to jest kwiatek z mamy wianka, a jest on tutaj dlatego, że mamy wianek ślubny, ponieważ ja już brałam ślub i nie miałam wianka na głowie. Mamy wianek ślubny wykorzystałam 2 lata temu. Jest rok 2024, jak nagrywam ten film, a 2 lata temu miała komunię moja córka, więc wykorzystane zostały kwiatki z tego wianka i baza z tego wianka do zrobienia wianka dla niej. Jeżeli gdzieś będę kontynuowała ten temat, to pewnie znajdziesz na którejś z moich stron internetowych więcej informacji, a być może zrobię dodatkowe nagranie, jeżeli trafię to właśnie pudło komunijne. Kwiatek oczywiście zostaje. I teraz zobacz. Obiecałam sobie, wiem, pamiętam, że mam opowiedzieć jeszcze, do czego wykorzystam pudło. Obiecałam sobie, że będę wyrzucać rzeczy, a zobacz, ile tego wszystkiego jednak zostaje na później. No cóż, zobaczymy, co ostatecznie z tego wyjdzie i czy będę zadowolona. No ale ni mniej, ni więcej. Wyzwania 2023 no i 2023, czyli pokazanie ponad 2000 przedmiotów nie wyszło. 2024 zapowiadało się, a być może nadal zapowiada, że też jeszcze nie wyjdzie, no ale już mamy kilka przedmiotów, powiedzmy, do tej statystyki. Jeżeli chodzi o samo pudło, to pudło chcę oddać mężowi, puste, żeby poukładał tutaj rzeczy, które skompletował jako przedmioty ewakuacyjne, które trzymamy. <coughs> osobno, a które są potrzebne. Jest to taki rodzaj pojemnika, który jednak łatwo wziąć pod pachę, plecak na plecy, ale niektóre elementy można nosić też w ten sposób. Myślę, że do przechowywania będzie jak najbardziej odpowiedni, a chciałabym, żeby mąż jeszcze przebrał te swoje rzeczy i dokompletował sobie przedmioty, które chciałby mieć w takim pudle pod ręką. No po prostu doświadczenia ostatnich lat spowodowały, że mamy coś takiego, zaglądamy, aktualizujemy i nam to absolutnie nie przeszkadza. Natomiast nie kompletujemy pudeł czy plecaków ewakuacyjnych w taki sposób, że nie wykorzystujemy ich w ogóle. Jedzenie, wiadomo, podmieniamy na bardziej aktualne, natomiast jeżeli chodzi o różne przedmioty survivalowe, na przykład kompasy czy lornetkę, no to po prostu je używamy. Używamy, gdy jedziemy pod namiot, używamy podczas spaceru, by wypatrywać ptaki. Także no, tym optymistycznym akcentem, że staramy się mimo magazynowania też wykorzystywać niektóre rzeczy, żegnam się z Tobą, z Wami, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam ciepło, cześć!